Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj jestem już na wakacjach w swoim domu rodzinnym, ale jako że byłem ostatnio sobie w mieście, przechodziłem sobie koło Empika i znalazłem takich pięknych oto 6 booster bundlów, w których w każdej z nich znajduje się 6 boosterków. No to co? Zajmiemy się otwieraniem tych boosterów, zobaczymy, co będzie się działo. I tak jak wspomniałem, jestem na wakacjach, więc nie mam ani swojej maty, jestem w zupełnie innym domu, a mój montażysta stwierdził, że pomoże mi zmontować mi w inny sposób moje dzisiejsze nagrywki. Więc dzięki bardzo, zobaczcie, jak to się będzie Wam oglądało, dajcie znać, czy Wam się bardziej podoba, a my lecimy z pierwszym takim bundlem. No to co? Tak jak mówiłem, w takim bundle mamy po 6 boosterków. Zobaczymy, co się kryje w środku. Mamy nasze boostery z Paldea Evolved. Otwieramy sobie wszystkie i zaraz zobaczymy, jakie będą dropy. Pierwszy boosterek przynajmniej kodzik jest dla Was oczywiście i przechodzimy do pierwszej paczki. Tandemaus, jest Fuecoco, Pyro, Luxio, mamy Great Balla, Sableye, a kartą rare jest tylko Spiritomb. Sprawdźmy, przyniesie nam kolejna paczucha, kodzik dla Was oczywiście jest Waterel, Shroodle, Glimmet, Bombardier, Flamingo, Tauros, Luxio, a kartą rare jest Special Illustration Rare Tyranitar. Kozacko. To jest jedna z tych lepszych kart, którą każdy chce trafić, bo to jest już mega fajna cena. No dobra, zobaczmy sobie, co kolejny boosterek nam kryje. Tym razem kodzik znowu leci do Was. Trzymajcie Water Energy, Love Disc, mamy Fletchinder, Electrode, Vigoroth, Pincurchin, Artazon, Spiritomb i tym razem tylko zwyczajne holo. No dobra, jestem ciekawy w ogóle, jak Wam się podoba taki edit. Dajcie mi znać, jak się takie coś Wam będzie oglądało. Mamy kolejną paczkę i tym razem nic ciekawego, tylko holo karta. Mamy tych boosterków masę, więc dzisiaj będzie zupełnie inny odcineczek. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko działo. I kolejną kartą jest tylko Mimikyu Holo. Jak dobrze wiecie, już w przyszłym tygodniu, w sobotę, będziecie mogli mnie spotkać na OTP w Łodzi. I czy tu się będzie coś kryło? Nie, jest tylko Slaking w OTP w Łodzi, bo tam jestem jeden z osób, które organizują, albo jest bardziej partnerem medialnym OTP, więc możecie zbić pionę i zobaczyć, co się będzie działo na tym mega fajnym evencie. Kolejna paczuszka, kodzik dla Was i zobaczmy, co się kryje w tej paczuszce. Jest Corviknight, Seviper, Tauros, teraz zupełnie inny Grusha, Marill, a kartą Rare jest, uwaga, Lycanroc EX, kozacko. To jest mój drugi Lycanroc, bo ostatnio byłem na League Challenge'u, na którym trafiłem właśnie Lycanroca z Redraftu, więc mamy już dwa. Może zrobię sobie z niej deck, bardzo ciekawa karta. Jest Wooper, którym gram ostatnio dość ciekawie, Vespiquen, Tyranitar w zwyczajnej formie, Luminous Energy, a kartą Rare jest Dendra Full Art, kozacko, kolejny mega fajny traf na dzisiejszym odcinku. Ale jak już mówiłem, zapraszam Was bardzo serdecznie na OTP, bo tam będzie się działo. Pierwszy raz tam jadę, tym razem jako i gracz, jako youtuber, która będzie nagrywać cały ten event, więc naprawdę zapraszam wszystkich serdecznie. Mamy kolejny traf, jest to Chien-Pao EX. O tak, to jest karta, którą każdy teraz potrzebuje w swojej talii, jest mocno grywalny, więc na pewno przyda się i w mojej kolekcji. Kolejny kodzik dla Was, trzymajcie. Mamy tym razem Metal Energy jest Nymble, Maschiff, Skiploom, Dendra, Palossand, kartą Rare jest Combee i Rare kartą Holo był Rabsca. Kolejny kodzik, trzymajcie i lecimy sobie z kolejnym boosterkiem. Mam nadzieję, że taki edycja się będzie Wam podobał, bo to coś zupełnie innego się będzie działo. Reversal Energy, mega fajna karta i Sableye Holo, tylko Holo. Lecimy dalej. I w ogóle dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam lecą boostery z Paldea Evolved. Jestem bardzo ciekawy, jak to się Wam układa, bo u mnie bywa różnie, ale mamy pięknego Grafaiaia. To jest karta, którą mega kozacko chciałem mieć i <laughs> patrzcie, kolejny Lycanroc. Co tutaj się dzieje, to po prostu nie mam słów. Trzy Lycanroki już w mojej kolekcji są, więc pewnie talia będzie się powoli sama składała. Kolejny kodzik, trzymajcie i lecimy z kolejnym boosterkiem. Snover, Fletchling, Voltorb, Cetitan, Dunsparce, Voltorb, Giacomo i Boss's Order. No dobra. Jak na razie dropy są kozackie, mega mi się to podoba, bo tak chciałem otwierać, takie coś mi się kozacko podoba. Jest Quaxwell, Saguaro, Pincurchin, Sneasel i kartą Rare jest Falkner w pięknym full arcie. Oj, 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 ale dzisiaj sypie, tak jak nigdy. No i to są paczki z Empika, widzicie, warto iść do waszego lokalnego Empika. Ja dodatkowo jeszcze miałem zniżkę od znajomych, z którymi kiedyś pracowałem w Empiku, więc o wiele taniej mi ten cały bundle wyszedł. Jest Magikarp, Superior Energy, Retrieval i Abomasnow, jeżeli chodzi o kartę holo. Karta, którą zawsze, jak byłem dzieckiem, a Pokemon, którego dzieckiem zawsze nazywałem Obama Snow, ale to już zupełnie co innego. Mamy pierwszy stadion, Luvdisc i Veluza. Ostatni booster na dzisiaj mamy Wingulla, Luminous Energy i kartą Rare jest Oricorio. No to co? Takie miałem dzisiaj trafy: Tyranitar, Lycanroc, Dendra, Lycanroc znowu, Grafaiai, Falkner i Chien-Pao. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i co? Widzimy się już za tydzień na OTP w Łodzi, więc jeżeli chcecie, przyjeżdżajcie, wbijajcie, przybić pionę, spotkać się ze mną, porobić sobie jakieś może zdjęcia, pogadać troszkę o Pokemonach. No i co? I tak by to wszystko wyglądało dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia już za tydzień. Na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.